Witam Was bardzo serdecznie na moim kanale i w mojej kuchni. Dzisiaj pokażę Wam przepis na pyszną białą kiełbasę zapiekaną w cebuli i piwie. Rewelacyjny przepis na danie obiadowe lub wielkanocne śniadanie. Bardzo Wam ją polecam, życzę Wam smacznego i zapraszam Was na filmik. A więc tak, robienie mojej kiełbasy zaczynam od obrania i pokrojenia mojej cebuli. Ja tutaj mam 4 małe cebule, mogą być 3 większe. Cebulę obieram. Następnie obraną cebulę pokroję w piórka. Na patelni, najlepiej takiej, którą możecie włożyć do piekarnika, rozgrzewam olej i na rozgrzany olej wrzucam cebulkę. Cebulę posolę do smaku i zeszklę na gorącym oleju. Cebulkę co jakiś czas zamieszam. Do smażącej się cebuli dodaję również listek laurowy. Ja dodaję kilka, bo one są malutkie. Dodam tak 4 ziarna ziela angielskiego i doprawiam odrobiną pieprzu kajeńskiego i łyżeczką ziaren gorczycy. W międzyczasie, kiedy podsmaży się cebulka, zrobię marynaty do mojej kiełbasy. Do szklanki wrzucam łyżkę miodu, jedną dużą łyżeczkę musztardy, tak około 2 łyżek oleju. Dodam ze 2 łyżeczki majeranku. Marynaty zróbcie według własnego gustu i smaku. Chodzi mi o ilość przypraw. Doprawiam również do smaku solą oraz pieprzem. Całość dobrze wymieszam. Tutaj mam przygotowane 4 takie większe kiełbaski. Kiełbasę ponakłuwam ostrym nożem.
żeby nie popękała podczas smażenia. Możecie to zrobić ostrą wykałaczką. I kiedy cebulka już się ładnie podsmaży, układam na niej nakłutą kiełbasę. Następnie do patelni wlewam 200 ml piwa, waszego ulubionego. Ja tutaj mam ale. I pędzelkiem na kiełbasie nakładam marynatę. Ależ zapachy. Oczywiście tutaj ilość składników możecie dostosować do swoich potrzeb. I tak się prezentuje przygotowana do pieczenia kiełbaska. Kiełbasę teraz ściągam z grzania i tak przygotowaną wstawiam do piekarnika, który nagrzałam do temperatury 180 stopni Celsjusza. Grzanie góra-dół. Kiełbasę moją opiekać będę tak mniej więcej do 60 minut, do momentu, kiedy ona już będzie ugotowana. Najlepiej kiełbasę podczas pieczenia sprawdzajcie. No i oczywiście podczas pieczenia możecie ją podlewać wytworzonym sosem. Tak mniej więcej w połowie pieczenia moją kiełbaskę podlewam powstałym podczas pieczenia sosem. I ponownie wstawiam do piekarnika. I w ten oto sposób prezentuje się upieczona kiełbasa wyjęta z piekarnika. Uwierzcie mi, zapach jest po prostu niesamowity. Pachnie przepięknie. I tak oto, kochani, prezentuje się moje gotowe danie. Pyszna biała kiełbasa zapiekana w cebuli i piwie. Idealne danie na Wielkanoc lub na każdą inną okazję. Kiełbasa pachnie przepięknie, jest naprawdę bardzo smaczna, pełna smaku i aromatu. Mam nadzieję, że Wam również się spodoba. Ja dziękuję Wam bardzo serdecznie za spędzony ze mną czas, wszystkie polubienia, subskrypcje i komentarze. Życzę Wam smacznego i do zobaczenia w następnym filmiku. Na razie. Pa!